Witajcie, kochane rybki. To czytanie jest dla Was na miesiąc sierpień dwa tysiące dwudziestego drugiego. Zobaczmy, jakie energie chcą się tu Wam objawić, nad czym warto się pochylić, co przepracować, czym się ucieszyć, co nas poniesie, a co może nam przeszkadzać, czemu nie poświęcać swojej uwagi i swojej energii. Najpierw zobaczmy sobie energię ogólną z przełożenia talii na miesiąc sierpień dla rybek. I już patrzymy. Wow! dziesięć mieczy. Coś Wam tutaj uwiera, coś Wam nie daje żyć. Czujecie się wyczerpani, wykończeni. Um, myślę, że jest jakiś natłok ym, tutaj w tu i teraz, tak? W tej energetyce z teraźniejszości. Ale mam wrażenie, że tu jest nadmiar tej radości, ten nadmiar tych emocji, nadmiar tych cudownych chwil i już po prostu <laughs> czujecie się wyczerpani. Czujecie się wyczerpani. No, dobra, zobaczmy co dalej. Siła, moc, pięknie, kochankowie i osiem kielichów. E, poszukujecie nowej drogi, poszukujecie nowych możliwości, jesteście silni, jesteście pełni wiary, mocy, mm, jak gdyby w kreowaniu i prowadzeniu własnego życia. To też dotyczy waszych związków. Tutaj jest ogromna, ogromny szacunek dla drugiej osoby, ogromna delikatność dla słabości i dla no, słabości tej drugiej, drugiej postaci w waszym, w waszych relacjach. No cudownie, dobra. Co jeszcze? No i magik, czyli tworzymy, działamy, jesteśmy czarodziejami własnego życia, kreujemy nasz świat, zarabiamy, e, robimy wszystko, aby być w pozycji króla pentakli, czyli e, mieć zasoby, tak, mieć e, bezpieczeństwo finansowe. Jesteśmy zdeterminowani i gotowi na nowe przedsięwzięcia. Bardzo pięknie, bardzo pięknie. To zobaczmy teraz bardziej szczegółowo. Energia ogólna dla Was na ten miesiąc. Odpoczynek. Teraz pora na odpoczynek, pora zebrać siły. Niech na zewnątrz grzmi, huczy i wieje, a my zbieramy naszą energię do kupy. Mamy swoją świętą przestrzeń. Pora dać sobie trochę relaksu, pora uzdrowić skołatane nerwy, rozdygotaną energię, pora nabrać oddechu, pora sobie sprawić przyjemności, jakieś zabiegi kosmetyczne, fajne kąpiele aromatyczne. Poświęcić ten czas, kochani, sobie.
Yy, o, proszę, i pod spodem absolutnie mamy właśnie poświęć czas sobie, stwórz sobie swój raj, yy, korzystaj z dobrobytu i z owoców, które wypracowałeś, z których jesteś dumny. Jest czas w tej chwili na spijanie śmietanki. <laughs> Dobra, a co miłego może Was spotkać w tym czasie? Sprawiedliwość. No, czas rozrachunków, czas odpracowania karmy, e, czas podejmowania ważnych decyzji zgodnych z własnym sercem. Nareszcie wszystko się zgadza, wszystko idzie we właściwym kierunku. No pięknie. I jeszcze pod spodem dziesięć pentakli, czyli taki pełny strzał finansowy, dobrobyt materialny, zaopiekowanie rodziny, wsparcie rodziny. Wy również możecie jak gdyby być tutaj liderem w tej, w tej waszej społeczności rodzinnej. Pięknie. I nareszcie odsyłacie w przeszłość to, co was zraniło, co was bolało, co wam nie dawało spokoju, co było nieprzerobione, co raniło wasze serce, tak? Przemyślicie sobie te sprawy właśnie tutaj w Eremicie. To jest taka ogromna mądrość wewnętrzna, tak? Zweryfikujecie swoje doświadczenia związane z tym doświadczeniem i znajdziecie światło, które oświetli Wam dalszą drogę. Także bardzo miły to będzie czas dla Was. Myślę, że on będzie wynikał właśnie z tego spokoju i z tego uleczenia swojej duszy nareszcie. Dobrze, a co może Was destabilizować? Co Was może destabilizować? Być może coś jest przed Wami ukryte, jakieś tajemnice, jakieś... Nie wszystko jeszcze jest wiadome. Możecie być troszeczkę jak gdyby poddawani próbie Waszej intuicji, Waszych przeczuć, tak? Możecie czuć potrzebę uwolnienia się i być taką osobą niezależną, taką, która odetnie się od balastu takich rzeczy niepotrzebnych, które ciągnęła za sobą jak ciężki tobuł. Być może to sprawia jakiś dyskomfort też w Was. Tutaj mamy parę, kochani, króla i królo, mamy królową mieczy i króla kielichów. Być może w tej destabilizacji, w takim rozedrganiu emocjonalnym, takim intuicyjnym, że te przeczucia nie za bardzo mieszają się ze sobą, już tak nie wiadomo, należy się od tego po prostu odciąć i powiedzieć sobie prawdę jasno i choćby ona była mało popularna, tak? Odwrócić się od przeszłości, zwrócić się ku przyszłości, I ochraniać swoje serce, ochraniać siebie, złapać stabilizację emocjonalną koniecznie. To jest potrzebne, aby, aby te niepokoje no, wyciszyć, po prostu wyciszyć, tak? A zobaczmy, co w karierze u Was słychać. O, tu się jakaś kartka jedna zaplątała. W karierze pięknie mamy króla buław. Sukces, prosta droga, jasne, oczywiste cele. Wiem, dokąd zmierzam, wiem, co chcę robić, wiem, jak po to sięgać, wierzę w siebie, jestem pewien tego, że osiągnę swój cel. To jest ogień, to jest power, to jest magia, to jest czar, to jest czarodziejska różdżka, którą macie w dłoniach i którą zaklinacie swoją, swoją właśnie karierę. Tak? Pięknie. Nowe pomysły, bo tu mamy jeszcze w dopowiedzeniu nowe pomysły, nowe, nowa droga, zupełnie nowe projekty. Ważne, aby w tym wszystkim być nieugiętym, aby mieć wiarę, aby nie poddawać się malkontentstwu, tak? Taki, takiemu komfortowi, jak ja to mówię, szyszka w dupie, czyli wszystko się zgadza, wszystko jest niby w porządku, a jednak coś uwiera. Nie poddawajcie się, idźcie w nowe, ryzykujcie, inwestujcie w siebie i w okoliczności, które będą do Was napływać. Dobrze, a co w miłości dla rybek? Mm, jakaś porażka, jakieś bitwy, jakieś walki, jakieś szarpaniny. Moje na wierzchu, golone, strzyżone, coś tu jest jeszcze niezałatwione, coś tu Was destabilizuje, coś Wam tu nie pozwala odetchnąć, nie pozwala yy, współpracować, tak? Coś nie pozwala tutaj, tu jest duży, duże ego, tu jest duża, no kłótnie, takie przegaduchy, tak, żeby tylko było na moim. A jest potrzebna współpraca, jest potrzebne wyjaśnienie pewnych spraw, jest potrzebna prawda, iluminacja, jest potrzeba, no, jak gdyby oddania się autorytetowi, tak, bo tu mamy kapłana, wielkiego kapłana, czyli kogoś, komu należałoby albo zasięgnąć jego rady, tak, w tej sytuacji, bo tutaj ewidentnie jest potrzeba wiedzy, respektu, szacunku do pochylenia się nad problemem i wysłuchania, kto mądrzejszy, kto jak gdyby z większym doświadczeniem i kto ma wiedzę na temat sfery, która tutaj się tak troszeczkę kitwasi. Tu trzeba byłoby zaufać jakiejś trzeciej stronie, tak? <clears throat> Dobrze, a z jaką energią, a jeszcze sprawdzę sobie, tak, bo to dotyczy miłości, to ja sobie tutaj zawsze jeszcze dokładam jakieś karty romantyczne. Zobaczmy, co tu u Was słychać, co chce być jeszcze powiedziane. Hmm. Uwolnij siebie.
To pora na to, aby odpuścić kontrolę w swoim życiu. Tego, co cię tu bolało, co za tobą się ciągnęło, tak? Zobaczmy, co jeszcze. Co jeszcze? No właśnie, zmiana, oświecenie, nagła zmiana, szokujące wiadomości, niespodzianka, transformacja tego związku, kochani. Jest potrzebna tu jakaś transformacja, tu jest jakieś kitwaszenie, tu jest coś ściskanie, tu jest coś nie do końca, chcecie coś oddać, nie chcecie współpracować, nie chcecie się otworzyć. Uwolnijcie siebie i dokonajcie właściwych, konkretnych zmian, bo tutaj cały czas w tych związkach i emocjach ciągnie się za wami jakaś przeszłość. Cały czas jest coś um, nie tak. Dobra, sprawdźmy jeszcze, jaka jest karta duchowa dla was na ten czas. Przebudzona dusza, pragnienie zmiany. No widzicie? No ewidentnie to dotyczy, to dotyczy tego, co wam w duszy gra. Coś was tu uwiera, tu trzeba się coś przebudzić, tu trzeba, tu jest ogromne pragnienie zmiany, zmiany, zmiany. Doczytam wam oczywiście tę kartę, już mówię. Pomoc innym, pragnienie zmiany. Możliwe, że czujesz się zagubiony, zdezorientowany w życiu, w związkach, rodzinie lub kontaktach społecznych, w tym w pracy. Nadszedł czas, aby twoim priorytetem stało się zbieranie znaczących doświadczeń, ponieważ nie chcesz już tracić czasu na chciwość, materializm i reguły dyktowane przez ego. Pytanie dlaczego staje się pierwszym słowem, które przychodzi ci na myśl, gdy poszukujesz znaczenia i sensu doświadczeń swojej duszy tu na ziemi. Kiedy patrzymy przez pryzmat maszyny industrialnej, jaką jest społeczeństwo, zaczynamy zdawać sobie sprawę, że ludzie są nieszczęśliwi. Brakuje im pasji, etyki, prawości. W takim momencie zrozumienie, kim jesteś, kim naprawdę jesteś, bez pancerza narzuconych ci przez społeczeństwo, rodzinę, szkołę lub inne instytucje, norm staje się nadrzędnym celem w twoim życiu. W tej chwili twoja dusza pragnie wolności. No właśnie, i tu mamy też w tym, kochanie, w tym właśnie uwolnieniu siebie, tak? Ym... Chociaż jesteś więźniem ograniczających konwenansów, przestarzałych ideałów, ważne jest, żebyś zrozumiał związek między swoim fizycznym ciałem a swoim duchowym ja. Ta głęboka relacja jest rosnącą świadomością twojej duszy, która zaczyna dostrzegać życie w szerszej i większej perspektywie. Na tym etapie rozwoju duszy mogą pojawić się problemy zdrowotne. Mhm.
Coraz większa dezaprobata wobec konsumpcjonizmu, mediów społecznościowych, programów informacyjnych pokazuje wyraźnie, że pokój i harmonia na świecie są zaburzone. Teraz wspiera Cię działanie humanitarne, ofiarowanie swojego czasu, zaangażowanie w programy lokalnych społeczności lub grup, wprowadzenie do swojego życia rozwiązań prozdrowotnych i ekologicznych otworzy przed Tobą nowe możliwości, a Twój styl życia będzie dla Ciebie dużo bardziej korzystny i zdrowszy. Jaka jest afirmacja dla Ciebie? Idę za głosem mojego serca i zmierzam do celu z miłością i jasnym umysłem. No, do przemyślenia dla Was, kochane rybki. Być może stąd tutaj jest ten niepokój, ta destabilizacja, ten taki, taka dysharmonia. Dysharmonia. Zobaczmy, z jaką energią będziecie wchodzić w następny miesiąc, kochani, i jaka jest dla Was jeszcze rada, dobrze? Jak będziecie wchodzić w następny miesiąc? Zobaczmy, z jaką energią. No właśnie, odejdziecie od rzeczy, to co nam wyszło tutaj w y, przełożeniu już wcześniej. Odchodzicie od rzeczy, które Was nie satysfakcjonują, nie zadawalają. Zdajecie sobie sprawę, że tu, gdzie tkwicie, gdzie stoicie, już nie ma pasji, nie ma z czego się napić, nie ma z czego czerpać, nie ma z czego budować i pora zmienić kierunek, pora pójść w stronę światła, pora zostawić za sobą ten pozorny komfort, to co wszystko niby się zgadza, ale tu jest zima. Tu nie ma, tu nie ma temperatury, tak? Dobrze, a jaka jest rada od Wszechświata dla Was? Kochana rybko, daj sobie troszkę lekkości, daj sobie troszkę zabawy, poprzebywaj z przyjaciółmi, wyjdź na zewnątrz, wyjdź do ludzi, nie tkwi zamknięta w swoim, w swoim akwarium, tak? Daj się ponieść takiej energii lekkiej, radosnej, bezsensownej, ale która właśnie daje lekkość, daje uśmiech, daje radość, troszeczkę rozświetla ten mrok Twojej duszy, tak? Zobaczmy jeszcze, jaka tu witaminka jest dla Was w postaci afirmacji, co Was będzie wspierało, jaka myśl przewodnia, jakie słowa Was wzmocnią, dadzą nadzieję, poniosą Was w ten piękny sierpniowy czas. Afirmacja dla rybki. Wystarczy dla wszystkich, także dla mnie. I co mamy w przekazie? Ocean życia jest hojny i pełen darów. Wszystkie moje potrzeby są zaspokojone, zanim jeszcze zdążę o to poprosić. Wszystko i wszyscy obdarzają mnie dobrem. Zaufaj, kochana rybko, że nie jesteś sama na tym świecie, że przyjaciele, którzy są wokół ciebie, też chcą, abyś była radosna, szczęśliwa, zadowolona. Obdarzaj innych i odbieraj to w dwójnasób, tak? Wystarczy tej cudownej energii dla wszystkich, dla ciebie również. Tym pięknym przesłaniem kończę czytanie dla Was, drogie rybki. Życzę Wam pięknego sierpnia, mądrego, silnego. Dajcie sobie czas, dajcie sobie moment na uleczenie, na ustabilizowanie tej rozedrganej energii wokół Was, tak? Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia. Pa!